Przejdźmy do budynku przy Jagiellońskiej 61. Mieści się dziś tam Wyższa Szkoła Zawodowa. Ale kiedyś była tu szkoła podstawowa imienia Hoffmanowej, tak zwana Ciuciubabką. W czasie wojny był tam szpital niemiecki, w którym pracowała harcerka Lidia Freisler-Zalewska. Wydawała stamtąd środki opatrunkowe, które przekazywano partyzantom. Pochodziła z rodziny patriotycznej, była siostrą słynnego kuriera Jana Freislera, pseudonim Ksawery.
Akademickie Morawieckiego. Tu uczył się i pracował druh harcmistrz Stanisław Bugajski. Jest on autorem pieśni pod tytułem Modlitwa harcerska. Oto historia jej powstania. W 1919 roku odbyła się pierwsza kolonia harcerska w Przysietnicy. Komendantką tego zgrupowania była druhna Maria Wustawowska-Bugajska, żona wyżej wymienionego druha Stanisława. Niedaleko sądeckich harcerzy obozowali harcerze z Lwowa. Wspólnie komendantki obu zgrupowań przygotowały przyrzeczenie harcerskie, na które druh Stanisław specjalnie ułożył słowa i skomponował muzykę do modlitwy harcerskiej.